Były to zadania też niektóre rozpoczęte w zeszłym roku, chociażby została zrobiona ulica Marii Skłodowskiej-Curie. To było duże zadanie, bo tam teraz trzeba było jeszcze robić wodociągi i kanalizację sanitarną, więc to wszystko było dosyć spore. Ale co do następnej, to ulica Spacerowa i Chmielna, czyli praktycznie można powiedzieć, że tamta część miasta, ta tak zwana zaparkowa od ulicy do w zasadzie Piwnej, to wszystkie drogi tam są zrobione, także teraz trzeba będzie przejść na drugą stronę i robić następne. No i ulica Wysockiego, a także nowe nawierzchnie ulic, chociażby jest ulica Jesienna, długo oczekiwana nawierzchnia, ulica Dąbrowskiego, Narutowicza, też duże zadanie i ulica Zamenhofa. Co nas jeszcze takich rzeczy, no to są ważne, to są chodniki Zamoyskiego, Lelewela, Warszawskie Przedmieście, Pałacowa i ulica Maczka. Ważne zawsze, to powtarzamy, jest dla nas bezpieczeństwo. Głównie chodzi tutaj o dzieci przychodzące do szkoły, więc zostały zrobione 3 bezpieczne przejścia na pieszych, te aktywne, czyli przy Zamoyskiego, czyli przy Jedynce, na Troczewskiego przy siódemce, szóstce, przepraszam, i na ulicy Szymanowskiego, tam wejście z osiedla takie było dosyć problematyczne, więc tam też zostało <clears throat> zrobione takie bezpieczne przejście dla pieszych. No i teraz się przygotowujemy do wielkiego zadania. Jest to zadanie, na które miasto otrzymało dofinansowanie z Polskiego Ładu, czyli zrobienie 11 ulic. Teraz jest przygotowanie dokumentacji, będziemy przetarg ogłaszali w okolicach końca sierpnia, początku września. Zadań zaś realizowanych, no to o Zielonej Osi już byśmy mówili, jutro jest przekazanie placu budowy, ale będzie jeszcze niebawem ogłoszony przetarg na ten kompleks taki boisk sportowych przy ulicy, przy szkole numer 9. No i oczywiście trwają różne prace związane tam z budżetem obywatelskim, place zabaw, siłownie i tak dalej, i tak dalej, czy boisko chociażby na ulicy Granicznej. No i rozpoczęliśmy też długo oczekiwaną wymianę oświetlenia ulicznego. Przypomnę tylko, że to jest bardzo duże zadanie, bo to jest wymiana ponad 4000 opraw. Co ono miało dać? Ono miało dać dużo oszczędności energii, bo tak tylko dla przypomnienia mocy zainstalowanej, czyli to, co lampy pobierają, które dzisiaj jeszcze, no już część wymienionych, wisiały stare, to było 588 kW, a zmiana będzie taka, że będzie to niecałe 200 kW. I w pieniądzu, przy indywidualnym sterowaniu mogło to dawać nawet do 70% oszczędności na energii. Miasto Przed tymi jeszcze wariacjami na rynku cen energii mniej więcej za 1,5 miliona złotych kupowaliśmy energii rocznie do oświetlenia ulic, więc to miało dać około miliona oszczędności. No dzisiaj po tych zmianach nie będzie żadnych oszczędności, no ale przynajmniej nie będziemy płacić 5 milionów, tylko te 1,5 miliona. Także takie to wychodzą nieraz zupełnie rozbieżne z założeniami efekty. No i są już te prace ruszyły. Są bardzo duże problemy związane z dostępnością do opraw. Całe te cykle dostaw zostały mocno zakłócone i my mieliśmy robić na <clears throat> lampach Philipsa. No, po prostu wykonawca, który podpisał kontrakt, który współpracuje od wielu, wielu lat z Philipsem, no tych opraw nie może dostać, tak jak to było zaplanowane. Także nie idzie to w takim tempie, jakbyśmy sobie życzyli i jak było zakładane. Miało to zadanie zostać zakończone do początku września. Raczej zdarzyć musiałby się jakiś cud, żeby to w tym terminie można było zrobić. Na pewno się po prostu nie da, bo to nie tylko wymiana opraw jest, bo to jest wymiana tak wysięgników, okablowania w każdym słupie i tabliczki. I słupy nie są wymieniane, tylko dodatkowe słupy będą wymieniane tutaj w parku nad Ochnią, gdzie one już były w bardzo złym stanie technicznym i jest to zamówienie zostało zrobione, tam ponad 80 słupów będzie wymienionych i będą pozakładane na nowe lampy, <clears throat> a reszta są to tylko lampy. To są takie, które każde można indywidualnie zaprogramować, czyli jakby się ktoś uparł tak, to by mogła każda świecić trochę inaczej i po prostu z laptopa można sobie to sterowanie właściwie robić.